W tą piękną listopadową sobotę przeanalizujemy na szybko czwarty odcinek serialu Arcane. Po czwartym odcinku mogę powiedzieć, że serial bardzo chce oddychać muzyką, kreską i animacją i trochę mniej tlenu zostawia dla fabuły, dialogów i logiki, ale wciąż bawiłem się wybornie. Bez zbędnego przedłużania zaczynamy analizę recenzję czwartego odcinka. Na start otrzymujemy teledyskowy skrót sytuacji na ulicach Zaun. Widzimy eskalację konfliktu, obowiązuje tutaj zasada im więcej kontroli i opresji, tym bardziej ludzie się buntują. Wprowadzenie czegoś na wzór stanu wojennego nie pomaga, a jedynie konsoliduje ludność w oku symbolu, jakim staje się Jinx. Strona wizualna świetna, niestety nie kupuje warstwy narracyjno-logicznej. Jinx jako terrorystka, która sprowadziła na Zaun oprawców, średnio mi pasuje na rewolucyjny symbol. Caitlyn na całego czerpie profity ze swojego stanowiska. Lecący na władzę, autorytet i prestiż, naiwny, słodki rudzielec myśli, że Caitlyn od tak może wycofać Noxian z Piltover. To ci dopiero głuptasek. Najgorzej, jeśli scenarzyści też tak myślą. Jinx bawi się ze swoją przybraną córeczką-siostrzyczką o króliczych uszkach, a później farbuje Iszy włosy i chyba obcina uszy. Jeśli miałbym bawić się w wyłapywanie szczegółów, to twórcy tutaj dali plamę. Te same lustro raz ma dodatkowe pęknięcie, raz go nie ma. A tak poza tym pod farbami w jednym ujęciu leżą jakieś kartki, a zaraz później leżą inne kartki. Co ciekawe, mała Isha widzi w Jinx Jinx, ale Jinx nie widzi w sobie już Jinx. Przez opiekę nad dziewczynką Jinx doświadcza tego, co doświadczała Vi podczas opieki nad nią i przez ten wspólny mianownik twórcy coś tam próbują na siłę mnożyć. Pasowałoby jednak wcześniej przed nawias wyciągnąć to, kim była Jinx w pierwszym sezonie. Ambessa w zamian za to, że jej ludzie bezskutecznie łapią Jinx i w zasadzie robią to, co każdy strażnik z Piltover mógłby zrobić, otrzymała laboratorium od Piltover. No, sama tego nie wbudowała przecież. I w tym wyspecjalizowanym kompleksie badawczym od tak prowadzi sobie testy nad najpotężniejszą, rewolucyjną technologią z Piltover. Od tak przy okazji zabijając przy tym ludzi, no brawo scenarzyści. Isha podszywa się pod Jinx i szesnastego listopada, grubo przed Sylwestrem, daje pokaz fajerwerków. Najpewniej tych fajerwerków z tej tutaj skrzyni. Następnie otrzymujemy przemyślaną, porządną scenę. Pokażę ci, jak wybornym graczem jest Ambessa. Scena zaczyna się od ujęcia kominka symbolizującego stygnący zapał Caitlyn. Zapał systematycznie gasi ruda kochanka, zauważając, że opresje ze strony Noxusu pchają ludzi w ramiona Jinx, robiąc z niej symbol.
Myślisz, że to naśladowca? To chyba przez nas desperacko pragną w coś uwierzyć.
I tu pojawia się Ambessa, ma dobry wywiad oraz zna się na ludziach, bo od razu pozbywa się Rudej, a później deprecjonuje ją i przechodzi do argumentów.
Funkcjonariuszko Noni. Ostatnio często cię tu widuję. Zakładam, że nie muszę przypominać o ryzyku bliskich relacji z podwładnymi.
Kompozycja na ekranie oddziela kobiety wyraźną linią z łuny światła, co wskazuje na różnicę poglądów. Ważna jest również mowa ciała. Caitlyn nie ulega argumentom, a nawet skraca dystans, podchodzi pod Ambessę, konfrontuje się z nią za pomocą kontrargumentów.
Masz nam jakąś radę? Jeśli to nie Jinx była w punkcie kontrolnym, to ktoś tu wie, gdzie ona jest.
I wtedy Ambessa wie, że trzeba spróbować z innej strony, trzeba zmienić taktykę. Postanawia przypomnieć Caitlyn, jakie były powody tej zbrojnej interwencji. Grzebiąc w kominku, podsycając ogień, tak naprawdę bawi się Caitlyn i podsyca w niej gniew. Na sam koniec nazywa ją panią dowódcą i niby zostawia decyzję w jej rękach, ale tak jak scena zaczynała się od gasnącego kominka, tak kończy się dźwiękiem trzaskającego ognia w oczach Ambessy. No fajne. Tutaj radny Salo ma już dość łaskotania piórkiem i decyduje się odwiedzić jakiegoś cudotwórcę, który może go wyleczyć. Sevika namawia Jinx, aby ta wzięła się do roboty i dała ludziom nadzieję w walce z oprawcą. Jako że te opory są trochę z dupy i trochę nie pasują do jej postaci, Jinx wygłasza niby do Silco, ale tak naprawdę do fotela Silco, a tak już naprawdę to do nas, do widzów, co teraz czuję. Słabe to jest, nie lubię takich zabiegów, trochę jakby twórcy nie byli pewni, czy postać jest odbierana przez widzów tak, jakby chcieli, żeby była odbierana. Niepotrzebna ekspozycja. Po tej słabej scenie otrzymujemy całkiem przyjemną. Otóż dwie strony konfliktu, chociaż wyraźnie skierowane przeciw sobie, razem oddają cześć, oddają honory swoim ukochanym. Pomiędzy nimi znajduje się Noxus. No może nie tyle Noxus, co dzielące ich bestialstwo i okrucieństwo. I zobacz, że ów Noxus, jako symbol tego, co ich dzieli, znajduje się dokładnie po środku, gdyż scena zmontowana jest tak, że najpierw widzimy Caitlyn stawiającą znicz, później pokazane są tortury, a następnie analogiczne stawianie znicza przez Zaunitów. Jakby tego było mało, wszyscy wznoszą wzrok ku górze, jakby chcieli być ponad całe te zło. Lubię taką symbolikę. Torturowany ziomek zdradza miejsce schadzki sympatyków Jinx i dochodzi do grupowego aresztowania. Na wiecu zjawia się również Singed. Oczywiście dochodzi do eskalacji i Isha rzuca się na tego wielkiego koksa z Noxusu. Z kolei Singed rani się w dłoń. Jinx wraca do domu ze spowiedzi przed krzesłem. Swoją drogą Jinx szuka milion funkcjonariuszy. Ona jest najbardziej poszukiwaną osobą w mieście, a nikt nie założył obserwacji na dawne biuro Silka. Jinx wraca, ale nie ma Iszy. Za to pojawia się Sevika, która uciekła z łapanki i zostawiając za sobą ślad, dosłownie <laughs> zaznaczyła drogę do Jinx. No brawo. Jinx dowiaduje się, że Isha została wsadzona do paki, więc znowu zaczyna słyszeć głosy i postanawia uwolnić córką siostrzyczkę. W odcinku błyszczy Warwick. Zobacz, jak pokazany jest jego point of view, gdy biegnie za krwią.
Otrzymujemy dwie śmieszne sceny, które trochę odwracają uwagę od tego, jak okropnie naciągany jest motyw z przedostaniem się do samego serca więzienia za pomocą skradzionego stroju. Jakby tego było mało, na samym dole nikt nie pilnuje mechanizmu otwierania celi. To po prostu kilka dźwigni umieszczonych na ścianie bez żadnych zabezpieczeń, do którego każdy strażnik ma dostęp. Niemniej końcówka to dramatyczna walka z bossem. To jest taki nafidowany Warwick z dżungli, taki <laughs> pięć zero, kawał bestii. Tylko nie wiem czemu, gdy on wyskakuje z drzwi tych tutaj, to dwóch panów z długą drzewcową bronią stoi z tyłu. Ale wybaczam, bo Warwick skradł mi serce. Co stało się na końcu odcinka chyba każdy się domyśla. Więc na koniec powiem ci, że nie mogę się doczekać, jak Warwick rzuci swoją erkę w serialu.